No kulaj, kulaj.
Duża już. O! A tam daleko to drzew.
Nie, wiesz co, musimy tam pójść w drugą stronę, więc zaraz zawrócimy tą kulkę. Popatrz, teraz zrobimy tak. Teraz tutaj stań z tej strony i teraz tam kulamy. A! A! Bło, ciężko. Od dołu chyba, od dołu ją chwytaj, od dołu popychaj. <laughs> No, od dołu. <laughs>
Tu jest.
No, pomóc ci troszkę? <laughs>
Ja.
Dobra, poczekaj. Ja nie, teraz nie wyskakuję.
O, jest myślek.
No, śnieg jest zimny. O, ale mamy wielką kulę śniegu. Ciekawe, co my teraz z nią zrobimy. Może drugą zrobimy bałwana, co?
Tak.
Dobra, to poczekaj. Mam wyłączę komórkę. Kulaj drugą kulę. Kulaj. Kulaj, halo. No chyba już wystarczy, wiesz? A po ją do tam, do pierwszej kuli ją kulamy. Z powrotem, żebyśmy mieli teraz brzuch bałwana. A potem zrobimy jeszcze głowę bałwana.
Ja in, a ty in das.
No. Tak, sobie znajdziemy jakieś kamienie i buzię.
I busie.
Dobra, to lecimy.
O!
No, od dołu, od dołu, od dołu. Okej.
O! O!
No.
O! O!
Super kulę ukulałeś. Naprawdę jest wyjątkowo superacka.
To jest już stałka już.
No ja się domyślam, bo jest już wielka. Ten śnieg jednak jest ciężki.
O!
Okej, mają włożę do góry. Nasz bałwan.
Może to postawiać?
A nie zostawimy go dla innych dzieci, żeby sobie oglądały, jakiego ładnego bałwana zbudowaliśmy? Kaput? No to dobra. No już.
O!
I tyle byłoby tego bałwana. Krótkie miał życie ten bałwan. Bardzo krótkie.
Mam kulę większą.
No.
To papa. O, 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 das schafft noch. Oh, noch weniger.
No dobra, misiu, pysiu.
O,
Zrobiłeś wielką dziurę tam? Tutaj zobaczę.
Ja?
A, tak robisz, okej.
O,
No dobra. Kuba, jakiego koloru jest śnieg?
biały.
Super! A co jeszcze jest białe?
Banan.
Banan nie jest biały. Banan jest jak cytrynka. Jaki to jest kolor?
Trzy, cudze.
Żółty. A co jeszcze jest białe? Co pijesz zimne czasami z lodówki?
Mleko.
Mleko też jest białe?
Tak?
A co jeszcze jest białe? Co jesz z kubeczka czasami? Co jesz z kubeczka czasami? Co jest białe jeszcze? Hmm? A w czym się kąpiesz?
Maśnicem.
Pod prysznicem. A co? A w czym siedzisz? W wannie siedzisz? A wanna ma jaki kolor?
Tak? Ach, biały.
Też biała. I co jeszcze jest białe? A ściany mają jaki kolor?
Ach, biały.
Też są białe. No dobrze. A jaki ma kolor cytrynka i banan? Jaki to jest kolor?
Halo? Kuba? Cytryna i banan. Jaki mają kolor? I słoneczko. Halo? Jaki ma kolor cytryna? No jaki ma kolor cytryna? Powiesz mi? Ty, pani Majsterkowicz. Jaki ma kolor cytryna?
No.
No wiesz, i banan, i słońce. Jaki to jest kolor?
T.
Na ży. Ży, na ży.
C.
No. Ż.
C.
Żu.
T.
Żółte są te rzeczy. No dobra, to zmywamy się do domu, kochany. Pomachasz babciom i dziadkowi? Pomachasz babciom i dziadkowi? <laughs> Okej.